Nadajemy kolejny raz, bo byliśmy rok temu tutaj na stoisku Jobobike. Będziemy dzisiaj rozmawiać z Krzyśkiem i dowiemy się, jakie nowości przedstawiają w tym roku na swoim stoisku. Proszę, przekazuję pałeczkę.
Cześć, witam. W tym roku mam troszeczkę więcej rowerów niż w zeszłym roku. Przede wszystkim mamy propozycję, która się cieszy bardzo dużym powodzeniem. Rower dla ludzi, którzy mają problemy z ruchowością. Jest to rower trójkołowy, który ma jakby trzy koła, jest na hamulcach hydraulicznych. Jest...
Może przejdziemy do niego na sekundkę?
Tak. Jest to rower trójkołowy z oparciem, z dużą platformą tutaj do przewożenia rzeczy. Rower jest zbudowany na hamulcach hydraulicznych. To, co jest ciekawe, to jest z hamulcem postojowym tutaj, więc możemy sobie tu jakby zablokować rower. Jest z klaksonem, z kierunkowskazami. Bardzo fajna tutaj propozycja dla ludzi, którzy chcą jeździć całą stronę wyżej, ale mają jakieś tam dysfunkcje ruchowe. Rower się cieszy bardzo dużą popularnością, więc to na pewno dzisiaj sobie w tym roku będziemy wprowadzać. Są całkowicie nowe rowery z serii Romer. One są w nowych kolorach, w dwóch wariantach wyposażenia z hamulcami mechanicznymi i z hamulcami hydraulicznymi. Jest z czujnikiem ten droższy nacisku, czyli ten rower będzie jeździł prawie jak rower z silnikiem centralnym. Mamy całą nową serię rowerów trekkingowych. Będą to rowery na silnikach centralnych, na silnikach w tylnej pieście. Całkowicie nowa platforma, elegancko wyglądający design z schowanymi kablami. Oczywiście są wszędzie kolorowe wyświetlacze. Za nami też jest jakby kolejna generacja roweru cargo.
A to właśnie ja kojarzę ten rower z zeszłego roku z tymi siedzonkami dla dzieci.
Tak. Tak. On był w zeszłym roku, tutaj w tym roku mamy powiększony zasięg, jest ten rower zbudowany na dwóch bateriach, jest dołożony amortyzator, jest dołożony napinacz łańcucha tutaj. I tutaj też rower ma czujnik nacisku na pedał, więc rower jeździ jak z silnikiem centralnym. Bardzo fajna propozycja, super nam się to sprzedaje za granicą. Coś, co mamy nowego, najmniejszego, to jest model Ace. Tak, to jest składany rower.
Składany, tak?
On jest w kilkunastu kolorach. Bateria jest schowana tutaj w sztycy. Bardzo łatwo można ją sobie schować.
Tutaj.
Tak.
O.
I tutaj jest jak najbardziej rower, można sobie bardzo mało składać, są składane pedały. Dosyć szybko. Bardzo fajna geometria, jeśli chodzi tutaj bardzo duży zakres w ogóle roweru dla osoby prawie od 1,50 m. Więc super do super małych pojemności się składa.
I na kemping, czy do łódki. Nawet mamy klienta, który sobie taki rower zrobił do helikoptera.
Super. A jaka cena jest takiego roweru?
Ten droższy będzie kosztował powyżej 6 tysięcy, tańszy w granicach 5,5.
To i tak, bardzo atrakcyjne.
Więc super sprawa.
Tak. A może jeszcze tak ogólnie kilka słów o marce.
No dobra, to
Sobie poradzimy. A ile waży ten rower?
ten rower waży 22 kg. Więc tak. My jesteśmy marką polską. Rowery sobie składamy pod Warszawą w Sokołowie. Więc wszystko jest lokalnie, tak samo serwis. Mamy też bardzo dużo partnerów w Polsce. Cały czas nam się udaje tę sieć dealerską cały czas powiększać.
Mhm. No, macie większe stoisko niż rok temu, nie? Tak, więc to świat.
Tak, mamy <laughs> całe 2 metry większe. Mieliśmy problem z zapakowaniem się tych rowerów, żeby tutaj przyjechać, więc jak najbardziej też zapraszam też na płytę. Tam też są rowery do testowania. Te z najnowszej linii, też są modele Ace, więc
Ale ten jest wielki.
tak.
O tym mówiliśmy coś? O tym?
Nie. Nie. Jest to jakby też kolejna nasza nowość, jest to model jakby
No jakie on ma przeznaczenie? Bo jazda po jakim terenie?
wszędzie, wszędzie. To jest rower i na plaży, i na śnieg, i do lasu, i do miasta.
Bo te, dzięki temu, że mamy te szerokie opony, to
Tak, są szerokie opony, dają nam dużo komfortu, dużo trakcji. Każdy piach, każdy śnieg można sobie jeździć. Ja zachęcam do spróbowania tego typu rowerów, no bo naprawdę on daje dużo frajdy i dużo możliwości, gdzie nie można wszędzie wjechać.
też jest elektryczny. I ile max pojadą wasze rowery?
Zasięg naszych rowerów to jest od 50 do 140 km, gdzie to jest ten rower na podwójnej baterii cargo. Tak.
I tu jeszcze tego, tym gagatkiem się nie zajęliśmy, to jest też składany?
To jest rower, który już w naszej kolekcji troszeczkę jest, natomiast on troszeczkę przeszedł modernizację. Jest nowy, wyraźniejszy, fajniejszy wyświetlacz LCD. Są już tutaj kable pochowane w ramie, żeby to tutaj było i ciszej, i bardziej elegancko wyglądało. Są też takie małe, drobne elementy pozmieniane, jak czarne wsporniki błotników, żeby to też lepiej wyglądało.
No i super. Dziękujemy bardzo i zapraszamy, zachęcamy do wspierania polskich marek, polskich przedsiębiorstw.
Dzięki również.
No zachęcamy do przyjrzenia oferty.
Także zapraszamy.
Macie stronę internetową, tak?
Mamy stronę internetową jobobike.pl. Po prostu.
Jobobike.pl.
Tak.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszam serdecznie.